Cześć moi kochani, dzisiaj wyjątkowa przesyłka. Przesyłka od Władka, moim skromnym zdaniem jednego z najlepszych kolekcjonerów na polskiej scenie YouTube'a oczywiście, rzecz biorąc. Tutaj sobie czekajcie, Witka moja spoczywa. Pierwsza wymiana. Władek widział ostatni filmik od P P Square, gdzie dostałem limitki, bardzo go zainteresowały moje powtórki, chyba cztery karty. I postanowił mi coś wysłać, żebym się do tego ustosunkował. Więc zobaczymy. Serdecznie Cię, Władku, pozdrawiam. Miło mi jest, że mogę w końcu się z Tobą wymienić. I zobaczymy, co my tu mamy. Od razu przepraszam za odgłosy dochodzące, ale rodzinka jest w komplecie. Bawią, bawią się na całego, więc może to troszeczkę potrwać. Ło, co to tam? Władzio! Władzio! Coś mi tutaj przysłał. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Czekajcie, no bo coś tam widzę. Zobaczcie, co tu jest. Kurde, kolejny. Kolejny szalik Bayernu. <laughs> To już chyba go takiego jeszcze nie mam. Dzięki. <laughs> Nie no, to, to jest masakra. To tutaj mamy li-, liścik. Witam serdecznie. Wiem, no tu Władek, zgodnie z zrozumianym na Facebooku, zresztą moje karty z autografem dodał również szalik Bayernu, tylko jako fan tej drużyny no, większą pociechę niż ja. To oryginalny szalik kupiony na meczu Bayernu jeszcze na starym stadionie. No stary, dzięki. Bardzo dziękuję, Władku. Szanuję, szanuję. Co do wymiany, to już ustalali. No więc powinna zobaczyć, co jest w paczce i wedle uznania wycenisz. Pozdrawiam, Władek. No, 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 no. Mamy tutaj, a to chyba wszystko, tak? Tak. To wszystko. Paczka konkretna bardzo. Szalik świetny. No i zobaczymy, co to mamy tutaj za auto. Wow! Lovrensis. Zobaczcie, na karcie limitowanej. Ololololol. Mamy Sobolewskiego Pawła. Ale autografy pikne. Nie wiem, czy to mam wybrać. Muszę się z tobą skontaktować. Alexis. To jest edycja dwanaście Kuzera. A tutaj na kluczowym. Uuu, Saganowski.
Zobaczcie. Malarz. No, Władek to prawdziwy kolekcjoner. Marcin Gortat. Karta z N B A. Ale tego tu jest mnóstwo. Lenartowski. Się z tym będę musiał jakoś... Brylski. Znowu mamy Gortata. Wow. Ale świetna karta. O, świetna. Ja się tak zastanawiam, czy tego Gortata nie zbierać. Zobaczcie, mamy z Lechu, Lecha Poznań tutaj na autografie Wukowicza. Malarczyk. Świetne auto. Wow. Jovanowicz. I mamy top mistrza Ivica Vrdoljak. Oryginalne auto. To są wszystko, to nie są żadne drukowane autosy. No naprawdę szacun, Władku. Piękne. Co ja mogę tutaj więcej powiedzieć, no. Miło by było niesamowicie, jakbym mógł je wszystkie zostawić sobie dla siebie. Dorzuciłbym Ci jakieś limity jeszcze z innych edycji, których nie masz, nie masz. Myślę, że się jakoś dogadamy. Bardzo dziękuję, Władku. No i co? A Wam dziękuję za oglądanie. I trzymajcie się ciepło. Do następnego. Czołem.